Cześć, siema, moi drodzy, słuchajcie. Jest taka teoria, szczególnie to jest popularne wśród kobiet, że zakupy jakoś tam poprawiają nam humor. I powiem wam, postanowiłem przetestować. No, ja postanowiłem sobie swój humor w ten sposób poprawić. A tak naprawdę, żeby nie wyszło, że jestem jakimś burżujem, to pojawiła się dobra okazja, akurat miałem trochę pieniędzy, a jeszcze, że do tej karty dołączają Gears of War cztery, które i tak bym miał kupić, a dwieście czterdzieści złotych w kieszeni, no to cóż, pomyślałem, trzeba brać. No to co, moi drodzy, komu w drogę, temu czas. Co nie? Jak widzicie, moi drodzy, pogoda to już taka typowa jesienna chujówka. Wytłumaczcie mi, że niby tutaj w parku pies ma przyjść i się wysrać akurat do tej piaskownicy pod to? Czy tu się dzieci mają bawić? Czy co, że alkohol tu pić, bo hasiok blisko? Nie czaję. Plan działania mamy następujący. Najpierw po hajsy do banku i jedziemy po kartę. Tak będzie. Idziemy montować. Uwaga, będzie świński żart. A! Nie ma co. Nie ma co, moi drodzy. Dowiozłem do domu. Nie było łatwo. Pogoda nie sprzyjała. Deszcz leje. No, może nie leje, ale szału nie ma. Ale najważniejsze. GeForce G T X tysiąc siedemdziesiąt Founders Edition. E, V R Ready, to teraz tylko kupić sobie gogle za osiem tysięcy i będę mógł się bawić. Tutaj dostaję jakiś ekskluzywny kod na piętnaście gry w jakiej piętnaście dni w World of Warships. Kurde, myślałem, myślałem, że to zapewniają wycieczkę tutaj Schleswigiem-Holsteinem, no ale trudno. No wygląda to spoko, no osiem giga pamięci. Kurde, tyle to ja mam ramu. Muszę sobie kupić więcej, bo wstyd. G-Sync, to like G six, to mam, DirectX dwanaście, no brzmi spoko. Burn faster, stay cooler and stable. No, co my tu mamy? G P U Tweak, coś tam, XSplit. Ja i tak XSplitem nie streamuję. Nvidia Powers Virtual Reality. Będą mi robić jakąś operację na oko? Mam nadzieję, że to tylko taki żart. G-Sync, Nvidia G-Sync New Display Technology Delivers Smoother Experience. Dobra, no, wszystko, wszystko fajnie. Najważniejsze, biodegradowalna. Mam nadzieję, że mi się nie rozłoży w kompie. No to co, no to trzeba by to montować. Ale najpierw zupka. Dobra. No to teraz moja najmniej ulubiona część, czyli wytargiwujemy bydlaka. Praktycznie w stu procentach przypadków ciulnę się w łeb przy wyłażeniu spod stołu. Ech!
O, zapomniałem, co to? What the fuck? Co to jest za kabel? Dlaczego on jest? A! Ała! Jak już jest taka wiekopomna chwila, że bydlak został wydobyty. Żeby nie było. Nie, nie, kurde. O! Zastanawiam się, czy kiedyś nadejdzie taki dzień, że mi się zechce uporządkować te kable i puścić je pod spodem, tak jak to można zrobić, zamiast tego, że mam je związane sznurówką. Tutaj mój tymczasowy dziewięćset siedemdziesiąt. Patrzcie, jaki z niego był bydlak. Trzeba go będzie troszkę wyczyścić przed oddaniem. Wiernie mi służył. W sumie gdyby nie streamowanie i nagrywanie, to bym go nie wymieniał. Naprawdę świetna karta, nawet na dzisiejsze czasy. Uuu, patrzajcie na to. In search of incredible. Dobra, na czerwonym bolszewickim tle. Tu, tu, tu. Co to jest? Uuu. Ach. No, powiem wam, wygląda konkretnie. To tak chyba zrobione, żeby to można było od razu w kosmos wysłać, w prezencie obcym cywilizacjom. Eh, kto by to instalował? Nie to, żeby jak chodzi o kartę graficzną najważniejszy był wygląd, ale trzeba, kurczę, z czystym sumieniem powiedzieć, it's beautiful. Powiem wam, że w tej Founders Edition to chyba jest najładniejsza wersja tej karty ze wszystkich. Co ciekawe, jak chodzi o rozmiar, to nie jest ona znowu taka duża, jest nawet o centymetr, może dwa krótsza od G T X dziewięćset siedemdziesiąt, ale przez tą tutaj obudowę metalową jest taka o wiele cięższa i o wiele masywniejsza. Co ciekawe, pierwszy raz widzę kartę, która tutaj z tyłu ma taką płytkę, w sensie nie wiem, czy to jest jakaś nowa kosmiczna technologia. Nie widać tutaj wszystkich tych ścieżek, tylko jest to wszystko tutaj zakryte w formie takiej chyba metalowej płytki. Technologia z kosmosu. A nie, jednak technologia z Chin. No i orzeł wylądował. Zakręcamy, odpalamy. Uuu, patrzajcie. Technologia rodem z kosmosu. Znaczy z Chin. No. Hasioczek. Dobre. Coś się odpala. No, a starszy brat, dziewięćset siedemdziesiąt, zostaje spakowany. E, jak to idzie? E, o. I niechaj służy dobrze następnemu właścicielowi.
Pięknie, moi drodzy, wszystko śmiga, cichutko pracuje. Czas na testy w grach. Patrzcie na to. Jak to śmiga. To jest po prostu coś niesamowitego. Milion F P S, piękna grafika, G-Sync, wygładzanie krawędzi. Coś niesamowitego. Warto było. A już tak całkiem serio, to w tym momencie nie mam nawet na komputerze zainstalowanej jakiejś takiej super wymagającej gry, w której mógłbym realnie sprawdzić, o ile jest wydajniejszy od dziewięćset siedemdziesiąt, aczkolwiek to wszystko już szło sprawdzić wcześniej w testach. Także, jak to wygląda wszystko, jak to działa, to, moi drodzy, się przekonamy w kolejnych grach nagrywanych, które pojawią się na YouTubie. I zapraszam was na streamy na Hitboxie, bo tam będziemy grać i też testować, jak to wszystko sobie działa. Streamy są w zasadzie codziennie, każdego dnia około osiemnastej, pomiędzy osiemnastą i dziewiętnastą do późnych godzin nocnych. Także wpadajcie, moi drodzy. Macie link oczywiście do Hitboxa pod spodem. Gorąco was też zachęcam, wpadajcie na fanpage'a na Facebooka, tam sobie polajkujcie, bo tam wszystkie ważne info wrzucam. No i to tyle. Ja spadam grać.